A propos skuteczności, może zanim przejdziemy do tego spotkania, co, co z kontraktami zawodników? Jest pan skuteczny?
No, nie dotyczy to oczywiście dzisiejszych obrad wspólników Ekstraligi. Natomiast, no cóż, fakty w Zielonej Górze się na tę chwilę nie zmieniły. Jesteśmy blisko podpisania z Rafałem Dobruckim. Jesteśmy, można powiedzieć, już po rozmowach i generalnie czekają nas tylko autografy. Natomiast trzeba je złożyć, żeby być tutaj w stu procentach pewnym. Inni zawodnicy mają ważne umowy. Dalej czekamy na Grzegorza Walaska, który dostaje propozycje z innych klubów. Niestety bardzo intratne. Być może jest to przyczyna taka, że nie możemy się porozumieć. Ja dalej wierzę, że Grzegorz jako kapitan zostanie w Zielonej Górze, zostanie z drużyną, złotą drużyną, której jest elementem. Mam nadzieję, że ani pieniądze, ani inne rzeczy nie skuszą tego zawodnika, żeby opuszczał tych wspaniałych kibiców, te wspaniałe barwy, o których mówił i tej naszej całej magii rzeczywistości, którą również on tworzy i kreuje.
A jeżeli chodzi o decyzję Rune Holty, podobno ona jest kluczem do tego, żeby zacząć tutaj mocno mieszać na rynku transferowym. To się zgadza, że, że czekacie, czy on się zgodzi na jazdę w Grand Prix?
Nie, nie chciałbym dzisiaj w ogóle rozmawiać o takich rzeczach, ponieważ zawodnicy mają ważne umowy. To nie jest tak, że my poszukujemy na siłę dzisiaj zamienników, że potrzebujemy zmienić oblicze drużyny. Dzisiaj ten trzon drużyny jest. Brakuje nam podpisu Grzegorza Walaska i Rafała Dobruckiego. Jeżeli te podpisy będą, naprawdę nie potrzebujemy żadnych zmian. To, co powiedziałem, mamy fajną drużynę, fajnych chłopaków, którzy się rozumieją, którzy zostali zaakceptowani przez kibiców. No i trzymajmy się tej wersji. Dzisiaj nie będę wchodził w łamigłówki, czy Holta zostanie w Grand Prix, czy podpisze tu, czy podpisze tam, czy weźmiemy Hancocka, czy innych zawodników. To, co mamy, nam myślę wystarczy i bazujmy na tym.
Jeszcze zapytam o to spotkanie. Będziecie tu rozmawiać o przyszłości tych klubów, które mają kłopoty w tej chwili największe i mogą nie wystąpić w przyszłym roku?
Myślę, że to przed nami. Na razie mieliśmy zatwierdzenie zmian w regulaminie drużynowych Mistrzostw Polski, e, terminarza rozgrywek i innych rzeczy. Obrady się zaczęły o dwunastej. Mamy do wieczora sporo czasu. Na pewno pieniądze będą jednym z głównych elementów e, może luźniejszych obrad, ale na pewno musimy w którymś momencie zastanowić się nad przyszłością Ekstraligi, bo patrząc na niektóre wygórowane kontrakty zawodników, patrząc na kondycję finansową klubu, może to zmierzać naprawdę w złym kierunku.
Pytanie a propos regulaminu, bo tyle się mówi o tym, żeby jednak były jakieś zmiany, jeśli chodzi o regulamin, o to, żeby niektóre drużyny nie kończyły sezonu w sierpniu. A tymczasem okazuje się, że nie wiem, nie ma chyba wielkiej determinacji prezesów, żeby robić jakieś rewolucyjne zmiany. Jak to jest?
Na sezon dwa tysiące dziesiąty na pewno tego nie wprowadzimy, bo jest za późno, żeby to robić. Natomiast na dzisiaj też czekamy na decyzję komisji licencyjnej odwoławczej, która zadecyduje o Wrocławiu i o Częstochowie. Mam nadzieję, że w tej materii się nic nie zmieni.
Natomiast jaka będzie przyszłość rozgrywek w sezonie dwa tysiące jedenastym i dalej, zobaczymy. Na pewno ta forma, która jest dzisiaj, jest dobra. Terminarz jest trochę inny i rozgrywki zakończą się dużo wcześniej niż w tym sezonie. Jest dużo przerw związanych z innym terminarzem rozgrywek na świecie, więc tych przerw i takich zamienników też mamy wystarczająco dużo, żeby nie przekładać tego w nieskończoność, a operować już datami niedzielnymi, więc na pewno się coś zmieni na plus.
A były jakieś sprawy, o które pan szczególnie zabiegał, zielonogórska strona?
My to mieliśmy wcześniej uzgodnione, dzisiaj tylko debatujemy nad tymi punktami, je zatwierdzamy albo odrzucamy. Myślę, że taką nowością jest to, co dzisiaj przeforsowaliśmy, że jeżeli czwarty zawodnik z czwartą średnią w drużynie będzie miał kontuzję, to istnieje możliwość wprowadzenia zastępstwa zawodnika na takiej zasadzie, że pierwszy przed nim, a więc trzeci zawodnik ze średnią pojedzie raz i następni za nim. A więc nie dajemy tutaj handicapu tego, że czwarty zawodnik idzie na zwolnienie i jadą ci z przodu, tylko jadą ci z tyłu, którzy albo oczekują, albo tych jazd mają mniej.
Jeszcze zapytam o to transferowe szaleństwo. Pan jest taki spokojny, nawet jak Walasek nie podpisze kontraktu, ma pan inne alternatywy? Czy jest pan przekonany, że jednak kapitan Falubazu mówi, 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 sprzeczacie się, debatujecie, a i tak podpiszecie?
Na dzisiaj się nie sprzeczaliśmy, bo nie znam ostatecznej wersji Grzegorza, natomiast myślę, że będzie kierował się zdrowym rozsądkiem. W Zielonej Górze jest parę lat i wie, że ani dnia nie spóźniliśmy się z zapłatą, że kontrakty, które były negocjowane, zawsze zadowalały dwie strony, że nie było między nami żadnych nieporozumień, jeżeli chodzi o sponsorów, których również Grzegorz posiadał. Nie było tu konfliktu na linii klub a zawodnik. Dużą część powierzchni reklamowych, które należą do klubu, również zwalnialiśmy dla zawodnika. No ale to jest jedna strona obecności Grzegorza, jeżeli chodzi o klub, ale ta druga strona, a więc kibice, a więc cała atmosfera, to, że jest kapitanem naszej drużyny, myślę, że też coś znaczą i tak jak powiedziałem, chłodne kalkulacje, nawet jednoroczne, nie powinny wziąć góry nad, nad tym, co ma tutaj już zagwarantowane. Wierzę w niego, wierzę, że przekona go do tego to, co do tej pory tutaj stworzyliśmy. Tak jak przekonało, myślę, Rafała Dobruckiego, który mimo, ja o tym wiem, jestem przekonany w stu procentach, że miał naprawdę dużo większe oferty, zostaje w Zielonej Górze.
Ja dziękuję.
Nie wspomnę już o Piotrze Protasiewiczu, który po raz kolejny chce przedłużyć o następny rok, a mamy jeszcze rok ważny, już dzisiaj.
Chciał na pięć lat.
Chce przedłużyć to, co zapowiedział, że chciałby zakończyć karierę w Zielonej Górze, to czyli jest dobrze. To nie może być mowy, że tutaj są jakieś niejasności, że mamy ukryte jakieś cele, że między zawodnikami a klubem są tarcia. Zresztą to widać po atmosferze, którą Państwo dobrze wyczuwacie, jeżeli chodzi o wspólne działania, które przecież robimy.